Siema. E, film taki nietypowy, bo nie będę was niczego uczył, tak? Mm, bo jak już wiecie, ukończyłem e, ten kurs e, e, tego programowania w C plus plus. Mm. I teraz tak, to, to od was zależy, co, co będzie następne. Czy kurs programowania w Javie, kurs programowania w C, kurs programowania w P H P, czyli tam, wiecie, e, strony internetowe, tam bazy danych e, i tak dalej, nie? E, lub e, zaawansowane C plus plus. To od was zależy, nie? To wiecie, tam, nie wiem, piszcie, piszcie w, w komentarzach lub w komentarzach pod filmem, albo w komentarzach na kanale, e, lub po prostu na, na prywatną wiadomość mi wysyłajcie. Mm, no to tyle, nie? Aha, i, i e, właśnie, e, kiedy, kiedy będą te, te nowe, mm, nowy kurs, e, no to, to zależy, kiedy, kiedy tam kilka osób napisze, co chce, nie? E, myślę, że to gdzieś, gdzieś w następnym tygodniu może już, albo, albo za dwa tygodnie. No w, w najbliższym czasie, nie? To, to też od was zależy. Bo jeżeli, wiecie, nikt nie będzie, <laughs> nikt nie będzie pisał, to w końcu sam będę, sam będę musiał wybrać, e, co robić. No dobra, teraz to, teraz to tyle.